Z Ewangelii według świętego Jana. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili: czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić? Jeżeli otwieramy Pismo Święte, jeżeli otwieramy Ewangelię, to właściwie tylko w jednym celu. Tym celem jest spotkanie. Spotkanie z Bogiem w Ewangelii, spotkanie z Jezusem Chrystusem. A spotykamy się z Nim po to, żeby się dowiedzieć, kim jest, jaki jest i żeby nawiązać z Nim relację. Kiedy przeczytałem dzisiejszą Ewangelię i to pytanie mieszkańców Jerozolimy, czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić, to zrozumiałem, że otrzymaliśmy dzisiaj jeszcze jedną definicję Jezusa Chrystusa. Pamiętamy, że Jezus wielokrotnie pytał swoich uczniów, za kogo uważają mnie ludzie. Jedni za Eliasza, drudzy za kolejnego z proroków. Piotr mówi za Mesjasza. A dzisiaj na to pytanie Jezusa, za kogo uważają mnie ludzie, mieszkańcy Jerozolimy odpowiadają: ty jesteś tym, którego usiłują zabić. Definicja Jezusa Chrystusa jako osoby. Życie osoby Jezusa Chrystusa sprowadzone do jednego zdania. Ty jesteś tym, którego zabiją. Rzeczywiście, Jezus narodził się po to, ażeby umrzeć w bardzo konkretny sposób. Umrzeć jako ofiara przebłagalna za nasze grzechy. I to go bardzo wyraźnie definiuje. Ale jeżeli rzeczywiście jest tak, że nasze życie ma być życiem Jezusa, że życie chrześcijanina ma być życiem, które przypomina życie Jezusa, które wygląda jak życie Jezusa, to właściwie każdy z nas powinien móc o sobie powiedzieć: ja jestem tym, którego usiłują zabić. Czy to nie jest prawda, że usiłują nas zabić?
Usiłują za każdym razem, kiedy nam wmawiają, że poradzimy sobie bez Boga. Usiłują nas zabić za każdym razem, kiedy przedstawiają nam rzeczy, które mają nam Boga zastąpić. Usiłują zabić naszą duszę, kiedy nam wmawiają, że ten świat to jest wszystko, że jest czegokolwiek wart. Usiłują nas zabić, kiedy proponują nam drogę poza Jezusem Chrystusem. Kiedy patrzę na cywilizację, która mnie otacza, to myślę sobie, że usiłują zabić Jezusa w każdym nienarodzonym dziecku, które zostało poddane aborcji, morderstwu. Usiłują zabić Jezusa w każdej młodej dziewczynie, której wmawiają, że próżność jest cnotą. Usiłują zabić Jezusa w każdym mężczyźnie, któremu mówią, że nie musi brać odpowiedzialności za swoją rodzinę. Usiłują zabić Jezusa w każdym człowieku, któremu odbierają chrześcijańską nadzieję, któremu tłumaczą, że spośród wielu dróg, które proponuje nam świat, droga chrześcijańska jest najmniej warta. Zdefiniowali Jezusa raz na zawsze. To jest ten, którego usiłują zabić. I tak pozostało. To jest dla nas powód do nadziei. Jeżeli próbują w tobie zabić Jezusa, to znaczy, że jesteś do Jezusa podobny. Jeżeli próbują ciebie zabić, twoją osobowość, twoją nadzieję, twoją osobistą świętość, twoją miłość do Boga i do Kościoła, jeżeli próbują zabić w tobie człowieka, to znaczy, że zaczynasz coraz bardziej przypominać Jezusa. Wielkopostna, paschalna nadzieja. O to chodzi w Piśmie Świętym. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i bardzo serdecznie zapraszam na spotkanie jutrzejsze. Do zobaczenia.
W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy.